To już 70 lat. Przenikliwy głos syreny alarmowej przerywa nieraz sen, pracę, odpoczynek strażaków ochotników, tu szczególnie w Płokach, bo to ich rocznica, spieszących z pomocą życiu i mieniu. Jest to niezwykle szlachetna służba. Przed 70 laty właśnie wasi przodkowie, dzisiaj w sposób szczególny wymienieni, powołali do życia Ochotniczą Straż Pożarną. Niewiele organizacji pożytku publicznego może poszczycić się tak długą historią. Tyle dobrego stało się udziałem mieszkańców dzięki ofiarnej służbie naszych strażaków. Za to chcemy dziś szczególnie dziękować Bogu. Dziś wspominamy też i oddajemy hołd druhom, którzy służyli swą odwagą w jednostce, a już odeszli do Pana. Na początku na pewno nie było łatwo. Nie było odpowiedniego sprzętu. Dziś przy zmechanizowanym sprzęcie pędzą strażacy i to nie tylko do ognia, ale i do wypadków drogowych. Często pierwsi przy wypadku są strażacy, przecinający pojazdy, by wydobyć człowieka, do którego wcześniej odbiegła śmierć.
Zebraliśmy się tutaj, aby uczcić pamięć druhów założycieli i kontynuatorów działalności naszej jednostki. Tych, którzy na przełomie 70 lat mieli wolę i chęć niesienia pomocy i ratunku naszym mieszkańcom. 70 lat temu wiosną 1946 roku została założona w Płokach Ochotnicza Straż Pożarna. 21 członków podpisało deklarację oraz wybrało pierwszego prezesa, którym został Jan Grondal. Na komendanta OSP wybrano Feliksa Durę. Dla pozyskania środków finansowych na potrzeby działalności przeciwpożarowej w 1950 roku zaczęto rozprowadzać kalendarze strażackie. Ta forma zbiórki jest kontynuowana również i dziś. Dzięki tym pierwszym datkom stanęła wieża strażacka z miejscem do suszenia węży, umieszczono też na wieży syrenę alarmową. Od tego czasu Płoki, Czyżówka i okoliczne miejscowości miały wsparcie w ochronie przeciwpożarowej.
Szanowny Panie Ministrze, Pani Burmistrz, Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący Rady Powiatu, radni wszelkich samorządów, o, bo tak mogę kogoś pominąć, a tak to. Jest mi niezmiernie miło, że udało mi się doczekać tego wspaniałego jubileuszu tu w Płokach. Jedynym sołectwem w gminie Trzebinia, gdzie dudów jest od pierona. No, tak dlatego tak trochę żartem, ale poważnie. Jako szefowi powiatowych struktur oraz trochę dalej za miedzą zarządu wojewódzkiego w imieniu prezesa Siarki chcę przekazać serdeczne słowa. Nam, działaczom, bo to już tylko to, należy przede wszystkim dziękować ochotnikom. Ale zanim pogratuluję, pogoda jest fajna, więc nie muszę mieć 2 minuty. Pozwólcie, że w imieniu nas wszystkich mundurowców podziękuję najpierw, tak jak tradycja ojców naszych nakazuje, Bo zaczęliśmy tak, jak tradycja każe. Najważniejszy strażniku ikony Matki Boskiej Rodzin Robotniczych Pani Płockiej, serdeczny Bóg zapłać za Eucharystię, za wspaniałe słowa. W duchu pomyślałem, są ludzie, którzy potrafią tym ludziom w granatowych mundurach tak od serca, po ludzku podziękować. Księże proboszczu, bardzo, bardzo dziękuję. Jest mi niezmiernie miło, że na dzisiejsze uroczystości przyjął zaproszenie Ani. Jest z nami nasz komendant Andrzej. Cieszę się, że w taki sposób rozpoczyna kontynuowanie tradycji wieloletniej, wielodziesięcioletniej współpracy ochotników z funkcjonariuszami Państwowej Straży Pożarnej. Andrzej, za to, że jesteś dzisiaj z nami, serdeczne dzięki. Panu ministrowi wprawdzie powinienem według tej ważności służby, ale dzisiaj jest po cywilnemu. Chcę podziękować za to, że mimo tylu obowiązków i troszeczkę dalszej odległości do domu, ten swój czas, który powinien spędzać u siebie, w swoim rodzinnym domu, poświęcił nam tutaj w Płokach. Łukasz, wszystkiego dobrego w nowej służbie i dzięki za obecność wśród nas. No i na końcu, drodzy Państwo, chcę podziękować Ance i całej ekipie OSP Płoki. Aniu, to co robicie, to kontynuacja tego, co przez 70 lat druhowie robili dla Płok. Nie tylko dla Płok. Myślę, że ten pomysł na nową formułę OSP Płoki przetrwa, o ile będzie mi dane pomagać, będę pomagał, bo ta formuła, uważam, ma wielką przyszłość. Ratownictwo medyczne jest bardzo ważnym elementem, bo jak wszyscy wiemy, że te pierwsze sekundy, minuty to są minuty, które ratują życie. A ty o to walczysz. Dzięki, gratulując wspaniałego jubileuszu. Najserdeczniejsze życzenia. No co strażakom zawsze się życzy? Bezpiecznych powrotów ze wszystkich akcji. I doczekania, szczególnie tym młodym, te słowa kieruję, życzeń stulecia. Nas już nie będzie, ale wy doczekacie 100 lat OSP w Psarach, w Płokach. Psary są też już bliskie. W Płokach.
I życzę Wam, aby właśnie w momencie, kiedy będziecie obchodzili stulecie OSP Płoki, nie zabrakło druhów, którzy wiernie stoją pod sztandarem i naszym prastarym hasłem. Panu Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Aniu, na Twoje ręce. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni goście, drogie druhny, drodzy druhowie, pozwolicie, że na początku przeczytam list małopolskiego komendanta, który kazał mi osobiście, żebym tutaj wam go odczytał. Szanowna pani Anna Duda, prezes Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Płokach. Z okazji jubileuszu 70-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Płokach na pani ręce składam druhom, druhnom oraz wszystkim związanym z ochroną przeciwpożarową serdeczne życzenia wraz z podziękowaniami za ofiarność i trud ponoszony w wypełnianiu służby strażackiej. W świątecznej atmosferze uroczystego odsłonięcia tablicy pamiątkowej wspominam trud i poświęcenie ludzi, którzy przez wiele lat nosili w sercach odpowiedzialności za bezpieczeństwo współobywateli. Zaszczytna droga służby, jaką profesjonalista strażaka stwarza każdemu, kto podejmuje się pracy na rzecz dotkniętych nieszczęściem pożaru, powodzi czy wypadku, jest godna najwyższego uznania i szacunku. Jednocześnie serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość, lecz wcześniej podjęte zobowiązania nie pozwolą mi w niej uczestniczyć. Podpisał Małopolski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej brygadier magister inżynier Stanisław Nowak. Drodzy druhowie, ja jako komendant Państwowej Straży Pożarnej muszę powiedzieć, że jakby nie wasze zaangażowanie, wasza ofiarność, nie byłoby sukcesu. Nie byłoby sukcesu związanych z prowadzonymi działaniami ratowniczymi na terenie naszego powiatu. Tak wysokie notowania Państwowej Straży Pożarnej wśród społeczeństwa są między innymi zasługą jednostek OSP. Bez was nie udałoby się nieść tak szybko i tak dobrze pomocy, bo nasze siły, każdy wie o tym, są ograniczone. Nie mamy możliwości przy nagłych zdarzeniach, abyśmy mogli wszystkich W jak najkrótszym czasie obsłużyć. Szczególny ten rok 2015, gdzie odnotowaliśmy ponad 2000 zdarzeń. Apogeum był dzień, kiedy do stanowiska komendanta powiatowego wpłynęło w ciągu godziny ponad 100 zdarzeń. Dzięki ogromnej ofiarności ratowników OSP można było udzielić w jak najszybszym czasie pomocy potrzebującym. Bardzo za to wszystko dziękuję i liczę na wasze ogromne wsparcie, bo wiem o tym, że bez was nie będę mógł zapewnić bezpieczeństwa wszystkim obywatelom powiatu ziemi chrzanowskiej. Wszystkim, którzy dzisiaj zostali wyróżnieni, odznaczeni, gratuluję. Życzę wszystkim, aby ta służba niosła wam dużo satysfakcji, żeby społeczeństwo było wdzięczne wam za to, co wykonujecie. Poświęcacie swój czas, swoje zdrowie, zostawiacie często rodziny i biegniecie, żeby nieść pomoc. Za to bardzo dziękuję.
Wielce dostojni goście, drodzy strażacy, przepraszam za spóźnienie, ale jeszcze pół godziny temu żeśmy świętowali 90-lecie Libiąskiej Straży Pożarnej. To, co powiedział pan komendant, bo to zdążyłem usłyszeć, to prawda, bo komendanci w Chrzanowie zawsze byli szczerzy do bólu. Ja tylko wspomnę, że te jubileusze już w tej chwili są aktem takim historycznym. To już stoimy w tym miejscu, które ten jubileusz zostanie zapisany w księgach. A te dzisiejsze fotografie za ileś tam lat znowu będą żółte. Uczymy się historii z szacunkiem dla historii, dla naszych poprzedników. Mówimy i chylimy czoło za wczoraj. Dzisiaj jesteśmy tutaj my. Jutro nasi następcy. Straż Pożarna i ta zawodowa, państwowa i ochotnicza, chrzanowska, śmiało zawsze może się obejrzeć do tyłu, bo ma swoje miejsce w historii tej ziemi, swoje dokonania, swój styl i swój ceremoniał. I z nadzieją, i z odwagą, i z pewnością patrzeć w przyszłość i tego wam wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Witam druhów i druhny. Nie ukrywam, że w szczególności w imieniu burmistrza Adama Adamczyka, jak i swoim, i pani burmistrz Barbary Siemek, chcielibyśmy się przyłączyć do wszystkich życzeń, podziękowań, które w dniu dzisiejszym miały miejsce. 70-lecie jednostki OSP w Płokach to naprawdę już piękny zarys historii. Historii świadczącej o tym, że każdy z tutaj obecnych albo osób, które niestety między nami już nie mogą być, Bezgranicznie nieśli i chcą nadal nieść pomoc bliźniemu, osób będącym w potrzebie. Dziękujemy Wam za to. Wyróżnienia, które dzisiaj miały miejsce, oby nie poprzestały na tym poziomie i życzę Wam, abyście dalej zbierali te laury, awansowali i zmierzali do celu, który Wam cały czas przyświeca. My będziemy Wam na pewno Was przy tym wspierać i również będziemy się angażować w taki sposób, jak tylko możemy, abyście tej pracy strażackiej mieli jak najmniej. Jak najmniej tych niezręcznych sytuacji, które muszą Was zmusić niejednokrotnie do poświęcenia czasu prywatnego, czasu, który zamierzaliście spędzić z rodzinami, by być gotowym do niesienia nam pomocy. Dziękuję Wam za to bardzo i życzę, aby ta siedemdziesiątka w takim składzie, jak tutaj mamy miejsce, przerodziła się w setkę. Czyli patrząc na osoby, które dzisiaj tutaj są z nami, mam nadzieję, że każdy na tej setce będzie. Życzyłbym sobie tego i gorąco zapraszam. Aniu, dziękuję za wszystko, co do tej pory, za wszystko, co do tej pory uczyniły osoby przed Tobą będące. Jest to naprawdę dla nas bezcenne. Słowa nie potrafią wyrazić tego, jak mocno jesteśmy Wam wdzięczni za wszystko, co do tej pory zrobiliście. Dziękuję bardzo.
Kapitan Witold Chojnacki. Przedstawiciele samorządu powiatowego. Barbara Chlupka, skarbnik gminy Trzebinia. Adam Potocki, dyrektor TCK.